Cześć słoneczka, tutaj Surnatka na SSO. Znowu jestem w twierdzy galopującego i dzisiaj się zajmujemy tylko tematem nowych koni. Kupimy sobie jednego, już mówiłam, którego sobie kupię, którego sobie wybrałam. Także kupimy sobie tego konia, co jest jeszcze nowego. Jest zagrywka galopującego, że jak można sobie taki bilet wykupić i tam od takiego ducha w twierdzy i on wtedy, no i wtedy on daje taki bilet i po prostu jakby gracz wychodzi z twierdzy i wtedy pojawia się za nim jakiś duch chyba, to właśnie duch galopującego w ciągu 15 minut chyba. Trzeba na to czekać, chyba 15 minut. I później trzeba przed nim uciekać i jak się przed nim ucieknie, tam przez jakiś czas, to się dostanie coś tam. Nieważne, to tylko to jest z nowości. I za tydzień co na Jorvik nasz Scott jakiś Batę, coś tam, coś tam. I on, to jest ten kowboj i on będziemy z nim szukali wilkołaków. Także będzie bardzo fajnie. Teraz tak, jeden film już nagrałam, pierwszy, ten taki wstępny. Teraz to już drugi film, mówię, trzeci film będzie o tych wilkołakach. Dobra, także bez zbędnego gadania, a my sobie idziemy tutaj. Bo, a właśnie, my jesteśmy z tyłu wejścia do, to znaczy z tyłu Wyspy Koni, ponieważ tutaj w ogóle chodźcie sobie też dookoła tych półwyspów takich, tych wysp, bo z tyłu też na tych wyspach mogą być różne rzeczy poukrywane. Także dlatego ja tutaj sobie zawsze też przychodzę popatrzeć, a my sobie idziemy tutaj. Okej. I teraz tak, najpierw zaczniemy od, ponieważ jest, nie wiem dlaczego zrobili tylko jednego zwierzaka, że tak powiem, dla tych koni, dla drugiego nie zrobili zwierzaka, nie wiem dlaczego. Także my idziemy, ja oczywiście sobie konto doładowałam. Przyznam się, że doładowałam, przeliczałam sobie wszystko, co chcę kupić i doładowałam sobie, znaczy ogólnie 1818, ale nie ma takiej kwoty, także musiałam doładować 1900, ale nie jest źle.
Bo coś tam, jakąś drobną kwotę miałam na koncie. Dobra, potworne potworki. Dobra, czyli my kupujemy sobie, o, to jest, ogólnie to jest helikopter, mały helikopter i tylko tego jednego zwierzaka zrobili. Nie wiem dlaczego. Ten kotek jest taki ładny. Chyba go nie mam, ale nie ma co. Najpierw, nie, tylko tego, o, za 350 jest nadal, nie za ten. Dobra, kupimy i teraz tak, ja tylko inwentarz. Znaczy, tu są rzeczy, które zbieram. Zostało mi w zasadzie na jedną rzecz jeszcze zbieram. To pozostałe raczej tam niespecjalnie. Dobra, gdzie mam tego kota? Poczekajcie chwileczkę. O, nie, przepraszam, nie kota, tego helikoptera, dobra jest. To idziemy sobie kupić. Okej. Poczekajcie chwileczkę. No i teraz oczywiście pojedziemy sobie na koniu, którego kupię, ale pojedziemy sobie chyba przy ujeżdżalni. Dobra, w każdym razie to tego nie kupuję, bo ja nie lubię metalu. Taki koń jest on całkiem ładny, ale taki osiołkowaty troszeczkę. Jest taki nietypowy, ale taki, wiecie, to trochę brązowego dodaję. Wygląda, jakby trochę był ranny albo coś, nie niezbyt mi się podoba. A oczywiście w takiej wersji jest lepszy, ale i tak go nie zdążyłem kupować. Tu możecie sobie... Ogólnie jest taka historia, że po prostu on i ten drugi, tak, on został stworzony przez Dark Core, dlatego ma napisane GC i on od nich uciekł, a tamten koń, którego zaraz zobaczymy, tamten był uciekinierem od Idrysa z cyrku. Okej, także animację to tak wam na szybko. Bezczynność, wstęp, kłus, no w końcu to się dobrze nazywa galop, cwał, szybki cwał. No dobra, może być sztuczka, to na siódmym poziomie. Ok, ale my nie chcemy do niego. Ja chcę tego drugiego. Ten mi się podoba. Zobaczcie, tak naprawdę to derkę to już ma. <laughs> Ale dobra, ale tam jeszcze jest dla niego to dodatkowo. Szkoda, że ma, wiecie, te brązowe, te takie, to nie, na tych tylnych nogach to nie wygląda dobrze. Mogliby to ukryć, niespecjalnie mi się to podoba. No ale przynajmniej to, co, o, to, co ma z przodu, to tutaj zakryjemy. Dobra, czyli też tam wstęp, kłus, galop, cwał, szybszy galop. No i na siódmym będzie bykał. <laughs> Wam niestety tego nie pokażę. Dobra. A tutaj jest właśnie, chodzi, jest mowa o Idysie. Tu nie jest wprost powiedziane, właściciel cyrku. No chodzi o Odysa, nie? Także oba tu się schroniły te konie na wyspie koni. Dobra, 900. Nie można im grzywy zmienić i tak dalej.
Spersonalizuj kup. Ja oczywiście jak znajdę imię dla niego, to będziemy się widzieli za chwilę, tylko oczywiście będzie OGM i oczywiście będzie młody. A imię to za chwilę znajdę dla niego. Bardzo lubię fioletowy kolor, także pewnie coś będzie z purple. Stwierdziłam, że będzie miał na imię Purple Fortune, ponieważ tu nie ma ani słowa uciekinier po angielsku, ani słowa cyrk po angielsku, więc no będzie tak przewrotnie, wiecie, chciałam purple, czyli no, fioletowy. Purple to jest też taki jakby osobny kolor, taki ni to różowy, ni to fioletowy, także idealnie to pasuje. Fortune. No tak przewrotnie trochę, no fortuna, no trochę połamana fortuna, jak każdy widzi, ale to takie miało być przewrotne. Może trochę dla klaczy bardziej, no niż dla ogiera, ale naprawdę super go zrobili. No ten badyl też może być na upartego, dobra. Kupujemy, tak. Tak, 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 chodź. O, i nawet dzień się włączył. Super. No, śliczny jesteś. Dobra. Wyjście do stajni. Jestem w mojej stajni. I teraz tak, już wam pokazywałam w zeszłym filmie, jak wygląda mojej stajni. Teraz pokażę jeszcze raz. Nadal są, o, mam te piękne okna witrażowe. Także super, więcej nie chciałam zmieniać w stajni. Mam tak, także mi się podoba. A i teraz tak, chciałam wam powiedzieć, że zdjęcia, wiecie, ogólnie stwierdziłam, nie będę ciągle robiła tych samych zdjęć, więc zrobię przy tej okazji, przy okazji tego filmu, przy okazji zeszłego nie robiłam i będzie tak, będzie na tym koniu, na którym byłam w poprzednim filmie, to będzie jego zdjęcie i tego ptaszyska Poe, tej wrony Poe, bo one są bardzo do siebie podobne. Właśnie, poczekajcie sekundę. Dobra, idziemy w każdym razie mojego konia szukać nowego. Dobra. I tutaj jesteś, tak myślałam. Purple Fortune. Właśnie, nie wiem, czy ja wam powiedziałam, czy nie. Chyba kliknęłam Purple Fortune, ponieważ, no tak jak mówiłam, nie znalazłam innych tych. Więc no, więc taka purpurowa fortuna. No trochę pobita fortuna, ale zaraz się trochę zmienimy. Chodź tutaj. No i super, śliczny jesteś, dobra. Super już mi wygląda, dobra. Co nie zrobimy tak, że jak ja znajdę dla niego jakiś fajny zestaw, oczywiście już wiecie jaki, bo to już będzie prawie zrobione, ale nie wszystko kupię z jednego zestawu, tylko pomieszam dwa.
Się widzieli za chwilę jeszcze w twierdzy. Dobra, okej, to ja już pokupowałam różne rzeczy dla niego. Było oczywiście dwa zestawy dla dwóch różnych koni. Ja pomieszałam trochę z tego, trochę z tego. I jedna tylko, niestety jedno zwierzątko było. Dla tych koni nie wiem dlaczego. Także ja kupiłam sobie oczywiście helikopterek. Kupiłam sobie razy jeden, bo taki był dostępny. O, tutaj koleżanka. O, dobra. Dobra, ale pojedźmy najpierw do tego, bo wam chcę bardziej pokazać tutaj sklep, gdzie można te rzeczy kupić. Te zestawy to można kupić w tym sklepie, ale to wam, o, no, o, tu są te rzeczy, ale to powiem wam, co kupiłam, a co nie przy ujeżdżalni, ale teraz tak, pójdziemy na chwilę jeszcze tutaj, także zaraz będziemy widzieli przy ujeżdżalni. A jeszcze chciałam tutaj zdjęcie. Okej. Może ktoś chce popatrzeć, o, na te konie. To akurat, o, to są te konie. Te dwa, o, razem tak wyglądają. Cześć koleżanka. Dobra. Idziemy, bo może sobie towarzystwa nie, koleżanka nie chce. Także jednak stwierdziłam, że będę przed tym, nie przed ujeżdżalnią, tylko tutaj na farmie Steve'a. I odnośnie właśnie jeszcze tych zdjęć, to mówię, będą teraz te zdjęcia i właśnie będzie moje zdjęcie z tą wroną Poe, będzie w stajni zdjęcie tych ozdób i tak dalej. No i parę z tym koniem, nie? Bo po prostu <laughs> nie. Chodzi o to, żeby były jakieś tam nowe zdjęcia. Dobra, a my w każdym razie teraz tak, powiem wam w ten sposób. Ja to mam oczywiście z tych dwóch zestawów, ponieważ ostatnio w ogóle przy magikach to zawsze Star Stable oferuje dwa zestawy. I ja po prostu mam właśnie te zestawy połączone. Nie wszystko jest z tych zestawów. W każdym razie kurtkę i spodnie wzięłam od zestawu dla tego konia od Darkoe. Buty, nie wiem, nie pamiętam, ale podpasowało mi, że są wysokie. A właśnie tego zawsze szukam. I też A czapkę mam właśnie od tego zestawu dla tego konia. Rękawiczki, nie wiem, rękawiczki nie wiem od kogo. Wiem, mówię, na pewno mam spodnie i kurtkę od tego drugiego konia. A tak to wszystko pasuje i tak mi się podoba, normalnie super. Ja w ogóle kupiłam też parę rzeczy też dla innych, dla tego drugiego konia też kupiłam te rzeczy, no ale wiadomo, do tego najlepiej to pasuje, a tamto dałam do przyszłego jakiegoś zestawu fioletowego dla jakiegoś drugiego konia, nie? Tam było kilka jeszcze fioletowych elementów. Dobra, w każdym razie, a my idziemy sobie tutaj wstępem, bo ma drugi poziom ten konik. A tak, trochę bezosobowo. Ładnie wygląda niż idzie. Dobra, kus. A tak, też trochę bezosobowo, ale <laughs> lepiej wygląda. Dobra, to jest wolny galop. Nie no, to już galop już wygląda lepiej. Tu jest trochę szybszy cwał. No, to już wygląda lepiej i tutaj jest... I to jest cwał. No i super to wygląda, zobaczcie. Cwał już też bardzo fajnie wygląda. Dobra, stop. Stop. O, i to jest dębowanie, bardzo ładne. <laughs> No, zadębuj jeszcze raz. Super. Akurat bardzo mi się to podoba. Mówię, te galopy i dębowanie super. Dobra, cofnij się. W ogóle śliczny koń, bardzo ładny. O, cofanie też jest całkiem fajne, podoba mi się. I teraz tak, lec sobie galopem. I to będzie X, o. Taki fajny ślizg, dobra. Cwałem. No fajnie, tak z poślizgiem jedzie, to tak dość daleko, fajnie. Okej, że no myślę, że sesja zdjęciowa będzie fajna, bo to jest chyba jeden z ładniejszych, mimo wszystko ładniejszych magików. No i w ogóle ten zestaw, no w ogóle fioletowy kolor uwielbiam. No w ogóle to wszystko wygląda, podoba mi się zestaw dla postaci też. Mówię, ja nie chciałam mieć tej sukienki takiej, bo to tak, no niezbyt, wiecie, teraz jest zima, nie lato, nie? Więc w takich sukienczkach chodzić to dobra. Także wszystko mi się tu spodobało. Dobra. Widzimy się za chwilę w stajni. To jeszcze chciałam wam pokazać zwierzątko. Zobaczcie, pierwszy helikopter, ale fajnie, podoba mi się. W końcu nie, wiecie, dobrze, że to w końcu nie jakiś zwierzak, tylko po prostu, no, <laughs> fajnie będzie do zdjęć. A dobra, a zsiądź. Jakoś sobie pobiegniesz za mną. I lecimy. Dobra, poczekajcie, lecę. Ale fajnie, super to wygląda. Uuu, <laughs> dobra.
I co, będziesz tak wokół mnie kręcił? Okej, dobra. To byłoby na tyle, dobra. Widzimy się za chwilę w stajni. Jesteśmy teraz w stajni, ale chciałam wam pokazać jeszcze, jaki zestaw fajny zrobiłam. Tutaj ze sklepów też kupowałam parę zielonego, także to pokupowałam te elementy i będzie zielony dla jakiegoś konia. Zielono-czarno-złoty, jaki zestaw. A niestety wstążeczek w ogóle nie mam. A tutaj są, wiecie, to siodło drugie i ten drugi czapek dla tego konia, także dla drugiego, także mam fajny zestaw. O, to jest na nogi, dobra, i tutaj jest taka też torba, o, taka druga, o. O, i tu jeszcze drugą kupiłam dla innego zestawu. Mówię jeszcze raz, jak fantastycznie ten koń wygląda, super. Wow. Już sam jego ubiór jako magik jest. A jeszcze tutaj, wiecie, ma dodatkowe elementy, ma te siodło, ma tą podkładkę pod siodło i tak. I te bardzo fajne. Nie, no wszystko jest fajne, super. Cieszę się, że mu zakryłam trochę te odpryski farby, nie? Nadal tutaj zobaczcie, co tu się dzieje na tym kolanie, na tych kolanach. No ale dobra. Ale nie, i tak nie jest źle. Dobra, także sesja zdjęciowa będzie mała na Instagramie. Mam nadzieję, że ten film polubicie, bo idę go teraz oczywiście składać. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt długi. Ustawcie sobie dzwoneczek, to będziecie mieli o moich filmach powiadomienie. I chciałam w ogóle Wam pokazać, jak wygląda ten latajek, ten helikopter. Tu jak, wiecie, takie grzeczny helikopterek, nie? <laughs> A jak lata, to od razu się ciekawie robi. Dobra, w każdym razie. Także ustawcie sobie dzwoneczek, będziecie mieli o moich filmach powiadomienie. Może mój kanał ktoś zasubskrybuje. O, <laughs> mój koń się fajnie ustawił, nie? Także, wiecie, nie naciskam, bo, <laughs> że tak powiem, mistrzem w filmach to ja nie jestem. Także jestem zadowolona z tego, co jest. Dobrze, że mogę dla kogokolwiek w ogóle nagrywać filmy, bo ja to po prostu bardzo lubię robić. Zdjęcia będą na Instagramie, Surnatka na SSO. No, o subskrypcji powiedziałam, o dzwoneczku powiedziałam, o filmie powiedziałam. Wiecie, nie przepadam za czymś takim. Ja tak mam trochę inaczej niż inne osoby. Dobra. W każdym razie życzę Wam miłego wieczora. No i co? No i na razie, do zobaczenia. No to cześć, cześć, pa.